Jeżeli chcesz mieć zdrowe jelita, jedz jabłko. Takie jabłko ma cztery gramy około błonnika, bardzo specyficznego, który wspiera bakterie dobre. Jeżeli chcesz mieć zdrowe serce, jedz awokado. Jednonienasycone kwasy tłuszczowe działają jak miotełka na poziomie Twoich tętnic, wymiatają złogi cholesterolowe, które zapychają te tętnice, a tym samym zmniejszają ryzyko chorób serca, zawały, udary. Jeżeli chcesz mieć zdrowy mózg, jedz orzechy włoskie. Tu roślinne kwasy tłuszczowe omega trzy pokonują barierę krew-mózg, gdzie to jest rzadka przypadłość. I w naszym mózgu są jak taka poduszka, chronią nasze neurony, wspierają neuroprotekcję i tym samym budzimy się mądrzejsi i zdrowsi na umyśle. Jeżeli chcesz ukoić swoje nerwy, jedz nerkowce. Zawiera bardzo dobrze przyswajalny magnez. On działa jak takie ukojenie dla naszego układu nerwowego, pomaga nam to się wyciszyć i zrelaksować. Co więcej, wspiera cały układ nerwowy. Jeżeli chcesz mieć optymalne ciśnienie krwi, jedz banany. Tutaj potas zawarty